Wyciągnij ręce, bym dał ci żar, on będzie światłem na drodze Twej, czyny miłości do braci Twych Cię poprowadzą na krzyża szczyt. Kochany mój, dzisiaj w Ewangelii namawiasz nas do pójścia za Tobą. Najpierw do przyjścia do Ciebie, ponieważ piszesz, żebyśmy za każdym razem przychodzili do, do, do Ciebie. Jeśli jesteśmy utrudzeni, to dasz nam pokrzepienie. Natomiast dla tych, którzy zdecydują się wziąć Twoje jarzmo, obiecujesz ukojenie, obiecujesz spokój, obiecujesz umiejętność powierzania się Tobie, bo Ty przecież nie potrzebujesz z naszego cierpienia ofiar. Ty jedynie pragniesz, żebyśmy potrafili się powierzać. Mówisz, że jeśli się Tobie powierzymy, to całe nasze życie stanie się lżejsze, łatwiejsze, a w praktyce tak często stoisz na ostatnim miejscu, bo najpierw dbamy o piękność naszego ciała, o to, żebyśmy mieli co jeść, mieli co pić, mieli dach, dach nad głową, ale mało kto z nas dba o bliskość z Tobą, a tak naprawdę to ona jest najważniejsza, bo to ona daje siłę, żebyśmy mogli sprostać wymaganiom życia codziennego. Przypomina mi się taka scena z dzienniczka świętej siostry Faustyny, kiedy siostra Faustyna musiała nosić ziemniaki, musiała nosić garnek z ziemniakami. I co się stało? Garnek, który był dla niej za ciężki, zamieniłeś w garnek róż.
Róże są piękne, pachnące, czerwone, jak sądzę. To jest symboliczna scena, która według mnie, według prostej uczennicy, twojej uczennicy, e, oddaje sens dzisiejszej Ewangelii. Ja chcę uczyć się od Ciebie, nie wyciągać tych rąk tylko na chwilę, tylko po to, żebyś dawał mi chwilowe wytchnienie. Ja chcę być przy Tobie cały czas. Ja wierzę w to, że jesteś w moim życiu cały czas. Jedynym warunkiem do tego, żebyś czynił w nim cuda, jest to, żebyśmy chcieli, żebyś Ty w nim był. Bo niczego nie czynisz bez naszej woli, bez naszej, bez naszego aktu oddania się Tobie. To takie górnolotne dzisiaj może w moich ustach, ale tak mi się wydaje, Jezu, że o tym chcesz nas, że o tym chcesz nas dzisiaj uświadomić. Bo nikt nie lubi, kiedy ktoś przychodzi do niego na chwilę, a zaraz potem znika, prawda? No i tak naprawdę, kochani. Więc nie przychodźcie do Jezusa na chwilę w miarę swoich możliwości. Przychodźcie do Niego po to, żeby się pokrzepić, ale też, żeby On zdążył dać to obiecane wytchnienie długotrwałe. Amen.